Po 2 miesiącach przerwy spowodowanej przez koronawirusa wróciliśmy do treningów. Za nami trudny czas, bo wielu z nas nie mogło trenować. Na pewno teraz będziemy ciężko pracować, bo wszystkie turnieje zostały przełożone na późniejszy termin. Liga ruszy dopiero w październiku, ale turnieje czekają nas w sierpniu i wrześniu, także przed nami dużo treningów, dużo przygotowań do tego ciężkiego, intensywnego czasu. Na pewno jesteśmy zadowoleni z wsparcia, które napływa do nas od sponsorów w tym trudnym czasie. Jak wszyscy wiemy, kryzys koronawirusa spowodował mocne zmiany w świecie gospodarki. Dziękuję firmie Wamet, dziękuję gminie Rydzyna, dziękuję firmie Gewo i wszystkim naszym sponsorom, którzy ciągle są z nami, nie opuszczają nas. Liczymy, że w tym trudnym czasie nadal będą nas wspierać. Mamy ambitne cele na ten sezon i bez wsparcia sponsorów na pewno sobie nie poradzimy. Chciałbym zaprosić bardzo serdecznie wszystkie dzieci do treningów. Nasza akademia działa od 1 czerwca po zgodzie Ministerstwa Sportu na otwarcie hal. Trenujemy w poniedziałki, środy i piątki w godzinach 17-18:30. Chciałbym też zaprosić wszystkich kibiców na nasze mecze. Wiadomo, że teraz nie jest to możliwe, ale informacje o tym, gdy kibice będą mogli pojawić się na hali, na pewno opublikujemy w naszych mediach społecznościowych i na stronie internetowej.